Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pączki, szybkie pączki z serka homogenizowanego. Mam tu dwie szklanki mąki, szczyptę soli dam, dwa serki, 2 łyżki cukru, cukier waniliowy, 2 żółtka, łyżeczka sody. Wszystko wędruje do naszej miski i przekładamy nasz serek. Całość wyrobimy, rozwałkujemy, będziemy wycinać i będziemy smażyć w głębokim tłuszczu. To są szybkie, błyskawiczne pączki, często nazywane studenckie. I tutaj już mamy wszystko przełożone. Ja sobie tutaj tłuszcz rozgrzeję w wysokim rondlu, a w międzyczasie będę robiła, tłuszcz się nam rozgrzewa, w międzyczasie będę robiła szybciutkie pączuszki. Masa musi nam się ładnie połączyć i będziemy ją wałkować. Przełożymy na stolnicę. Musimy mieć dodatkowo mąkę do podsypania, ponieważ będziemy je wałkować i wycinać. Całość przełożę na stolnicę i wyrobię. Dokładnie wyrobię, ale sobie muszę stolnicę podsypać mąką. I z miski wyjmujemy nasze ciasto. I teraz dokładnie przerobię już gotowe ciasto na stolnicy. Odkładam sobie na bok, a tu delikatnie przerabiam ciasto na pączki. Są to puszyste pączki. Ja wycinam taką foremką i podsypię jeszcze raz mąką, bo już będę je wałkować. Zawsze wałek sobie oprószam mąką, aby mi się dokładnie wałkowało. Ciasto wycinam, tak wałkuję tak na 2 cm i będę foremeczką wycinać. Tutaj mam taką matę, sobie podłożę i gotowe pączki przełożę na matę. Też ją sobie lekko oprószę mąką i wycinamy nasze pączki. Pączki najpierw powycinam foremką, potem w środku też wytnę dziurkę i to będą takie szybciutkie, błyskawiczne pączki z serka.
Są one bardzo smaczne, szybko się robią. I tu mam takie w środeczku, też wytniemy i będziemy już gotowe układać na naszej macie, a pozostałe sobie przerobię. Będę miała gotowe pączki. Usmażymy pączki, opruszymy cukrem. Można też dodać cukru waniliowego, można zrobić lukier. Lukier robimy z cukru pudru i robimy z soku z cytryny lub mleka. To w zależności jak kto lubi. Nasze pączuszki już są tutaj prawie wyrobione, więc robię następne ciasto. Przerabiam i będą następne pączki. Mają one ładny kształt, ładnie się prezentują i tak samo smakują. Przerabiam ciasto, wałkuję i wycinam, aż do skończenia składników. Ciasto musi być troszeczkę grubsze, aby nasze pączki miały wszystkie jednakowy kształt. Wycinam i wycinam w środku. I tak to wyglądają moje pączuszki. Następna porcyjka. Powycinam i przewałkuję pozostałe. Nasz tłuszcz już się rozgrzewa, więc zaraz będziemy smażyć. Tutaj już mam poprzekładane pączki. I następna partia do przewałkowania. Zaraz chyba będziemy wrzucać, bo tłuszcz już zaczyna dawać znać, że się rozgrzał, więc ja jeszcze zrobię dwa pączuszki, a na koniec to już będzie taki kształt, jaki nam się dowolny, jaki nam się podoba. Bo to już są ostatnie pączuszki, już ciasto jest wszystko rozwałkowane, pączuszki są uformowane i to jest koniec ciasta. Teraz będziemy smażyć. Sprawdzam, czy nasz tłuszcz jest dobrze rozgrzany. No, dobrze rozgrzany, więc wkładam pączki i się smażą. Ja tutaj dałam Dwie kostki smalcu do mojego rondla, ale to jest rzecz gustu, bo niektórzy lubią pączki na oleju, a ja smażę na smalcu. Pączki się smażą. Tu już mam pozostałe. Przekładamy stolnicę i tutaj przesuwamy sobie nasze te. Jak się pączki usmażą, to przełożymy na papier, na ręcznik kuchenny, aby nie było za dużo tłuszczu. Pączuszki się ładnie smażą. Muszą mieć złoto-brązowy kolor. Opruszymy cukrem i będą gotowe do spożycia. Możemy też dodać cukru waniliowego lub zrobimy lukier. Do lukru to będziemy potrzebować cukier puder i cytrynkę. Pączki już są ładnego koloru, więc je obracam na drugą stronę. Tak się smażą nasze pączuszki. Jak będą z obu stron, to je wyjmiemy na papier, ręcznik kuchenny, przepraszam. Będą szybciutkie, błyskawiczne pączki z serka homogenizowanego. Niektórzy nazywają pączki studenckie. No ładnie się smażą, nabierają kolorku. Ja sobie w międzyczasie umyję ręce i będę wyjmować nasze pączuszki i będziemy smażyć. Pączki smażymy partiami. Jedną partię wyjmiemy, drugą włożymy i będziemy tak aż do usmażenia wszystkich pączków. Są one delikatne, puszyste i jeszcze się troszeczkę muszą posmażyć, ponieważ ja z kolei pączki lubię takie dosyć mocno wysmażone. Taki muszą mieć kolor złoto-brązowy. Nie jasny, tylko złoto-brązowy, więc niech się nasze pączki smażą. <clears throat> No to już niektóre tutaj pączuszki mamy gotowe, więc ja już je na ręcznik kuchenny wyjmujemy i są gotowe. Posypiemy cukrem pudrem i będą gotowe do spożycia. Tutaj mam cukier puder, posypię obficie nasze pączuszki. I tak to oto wyglądają nasze pączki z serka homo.